Choose a graphics mode. Quality, balanced, performance. Balanced. To jest Unreal Engine, nie mam co. Mogę się spodziewać czegokolwiek. Siema, z tej strony oczywiście Cinuś i w dzisiejszym odcinku gramy w fangame'a FNAFa, którego znalazłem dosyć niedawno temu. Śledziłem development tego przez pół roku ponad. Wyszła wersja demo miesiąc temu tego, więc jeżeli chcecie zobaczyć sobie na własną rękę, to zostawiam wam link do tej gry w opisie. Bez długiego przedłużania chyba już powinniśmy zacząć grę, więc play. Dzisiejszy filmik jest sponsorowany przez mój kanał na Twitchu. Możecie zaobserwować, czy coś. Oh. Okej. Okej. Zaczyna się. F to interact.
Well, welcome, loyal employee, and thank you for using the Afton Robotics Personal Assistant Device as stated in Clause 374 of your Employee Handbook. Since we value the physical fitness and strength of all our employees, in case of emergencies, we will start your routine with some exercise.
Okej, czyli
Please perform the minor physical effort known as moving. Great! If you are unable to move, please contact an Afton Robotics representative at the number 55580.
tu można chodzić. Dobra. To jesteśmy pracownikiem Afton Robotics? Tak to zrozumiałem. Jest tu ciemno jak w dupie, więc nie widzę tutaj nic. Pod kontrol sobie przybliżamy chyba. Możemy biegać, możemy chodzić, podoba mi się. Rzadko widzę takie gry, fangame FNAFa. To jest nadal fangame FNAFa. I tak, ukradliśmy Springtrapa i teraz co będziemy z nim robić? Czy co my mamy w ogóle zrobić? Ale wyzwanie mi tu dajecie na sam początek.
Now, please crouch down by bending your knee joint.
Aha, my mieliśmy tu po prostu podejść. Dobra.
Wonderful. We know we can depend on you, making a quick escape if necessary. Speaking of speed, how about you show us what you got? Congratulations. You've exceeded our last measured record of...
Jej.
No connection to database.
Please contact your supervisor to collect your badge at the listed fee.
Okej.
In case of certain situations Clause 87, it might be a safe bet to take to higher ground.
A gdzie jest mój supervisor?
If you have not neglected your upper arm training routine, you should be able to climb anything up to 1.5 times your height.
Okej, czyli musimy się tutaj wspinać, to jest bardziej taka parkurowa gra. No nie pasuje to za bardzo do FNAFa, ale whatever. Za dużo horrorów i tak teraz nie wychodzi. No panowie, gdybym tu coś widział w ogóle, to bym coś zrobił, nie? Chyba że my znowu musimy gdzieś iść po prostu. No nie, musimy się tutaj wspiąć. No dobra, ale jak się tutaj wspięliśmy... Wow! Ześlizgnąłem się. Ale dobra, teraz jak tutaj wejść? Tutaj jest jakaś rura. A może tam musimy wskoczyć? Dobra, dałem radę. Jestem zajebisty. Wskakujemy tutaj. I czy to będzie gra typu, że kradniemy animatroniki z FNAFa? To by nie było fajne dosyć. To, w sensie to by nie było przyjemne.
Thank you for partaking in your
Daily exercise.
Okej, whatever. Już jest jasno. I jest muzyka. To nie jest FNAF, zacznijmy od tego. To jest jakiś kurde Mirror's Edge FNAF Edition, czy coś. Assassin's 69 Freddy in Space co najwyżej. No ale dobra, idziemy dalej. Musimy teraz wrócić, co nie? To wracamy się. Place the... Co? Ja w ogóle nie wiem, jak to znowu przeczytać. Aha. Mhm.
Well, would you look at that?
Aha, pod P możemy tym pierdolnąć, super.
Still works after all those years.
Musimy odłożyć tego tableta. O. To nie wygląda dobrze.
Well, it's been a long time since I've been able to get out of that miserable suit. I do owe myself one for making it work after all. Interesting. It doesn't look like this workshop is regulated. Hello? Is anyone here?
Ja.
Hello?
Tak mi się wydaje.
Hello? Hello there. You'll have to excuse my poor communication skills. I've just awoken from a very terrible nightmare, and I need a lot of help.
Tell me about it.
You're the one who freed me from the suit, correct?
Czyli co? My go uwolniliśmy?
I see.
Nie, no ale są flaki w środku, nie.
I guess I owe you a favor for that.
Czy on nadal tu umarł?
I apologize if this is a lot of information to take in right now. If you could lift me out of this dock, I'll give the liberty of explaining everything.
All right.
Aha, czyli...
Judging by the look on your face, you seem shocked that I'm even here, and I'm sure you've got a lot of questions you'd like answered. This form that I currently inhabit, it's less than ideal. You seem to be quite smart if you were able to free me after so long, so now that we're both here, why don't we strike a deal? If you can help me regain possession of my true form, I can show you endless possibilities. The type of things people dream of.
Uuu.
Control over life itself.
Kusi.
Well, we best get started. Let's see the calendar. Oh, that doesn't look good. 2023. That makes things a little more complicated than I anticipated.
Czyli to się dzieje w czasach FNAFa 3.
This material that we're after, it has a shelf life.
Dobrze.
However, it can stay fresh and useful if it remains inhabited, like me, for example. This remnant we're after, it'll be harder to obtain, but I have no doubt that the two of us have the capabilities to acquire it. In order to protect my life's work of creation and manufacturing, the canisters that held the remnant were fitted with tamper locks that would ignite and burn if someone other than me tried to get a hold of them. I've interfaced your goggles to detect these. You should see it in your overlay now.
Hold control to scan Aha, my musimy na Freddym to robić.
There's only two left in this one. Then again, this model looks like it's been through hell and back. A long time ago, we tried to expand our franchise to the Southwest and Arizona, much further than the original restaurant. The managers had to cool the models down every so often with ice packs because the plastic shells kept deforming from the heat. <laughs> Trust me, I'm glad I never went back there. If we find an animatronic with an inhabited remnant core, there's a high chance it'll be hostile and on guard mode. We'll have to stun them using their surroundings before we're able to pry their tamper locks off.
Guard mode.
Try moving our friend here in front of that scooper arm.
Push Freddy towards the scooper. Dobra, czyli F to interact. Aha, mieliśmy tego kliknąć, dobra.
Where did you find this, anyway? These things aren't exactly public knowledge.
You know.
Power cord usually leads to the button to activate it. It should speak for itself.
Aha, czyli teraz musimy tego scoopera włączyć? Czy... Nie. Chwila, co my mamy teraz zrobić? Tam to kliknąć? Musimy wcisnąć przycisk?
Press R to bring up your tool wheel.
Now, stun Freddy.
Moje uszy! Czyli teraz mamy detonator. Możemy go tutaj wpierdzielić. Dobra. Teraz jak go aktywować? Chyba lewym. Dobrze, to się oddalmy. Dobra.
<laughs> Well, would you look at that? Still works after all those years. <laughs> Nice.
Yeah.
Or not. I guess they only had one more move left in them.
Aha, to się rozpierdoliło.
Greetings,
Super. Możemy go porazić! Real Time Hardware Collection Service. Dobra, kalibrujemy się.
So, once you've removed all the tamper locks, we can get to removing the remnant core. But that process can be very long. Our best bet is to disable the animatronic permanently. Unless you happen to have some dynamite or highly explosive weaponry laying around in here, then we'll have to utilize the environment around us to finish it off for good. Do you have a map lying around anywhere? I'll note down the locations of the active remnant cores.
Czy my go na serio poraziliśmy, czy coś się rozpierdoliło? Bo mi się wydaje, że poprzednim razem jak graliśmy, to się coś rozpierdzieliło tutaj. W sensie, że zrobiłem źle, a tak naprawdę uznało to za dobrze. Nie powinno tak być. Ale dobra, jedziemy. Demo tutorials notice. Tak! To dobrze zrobiłem. Poprzednim razem no to mnie spierdoliło. Dobra, bez tutoriala. Już ogarniamy. Udajmy, że już ogarniamy. Możemy do Kentucky, do Teksasu, Kalifornii, ale jedyne jakie możemy w tym momencie to Nevada. I tam jest jakiś Mr. Can Do's Garbage Disposal. Okej, czy to będzie złomowisko? Junkyard Open Yard. Remove the animatronic. Gain entry to flow control room. Dobra. Znowu jest ciemno. Ale mamy ciężarówkę. Dobra, no to zgaduję, że idziemy tam, gdzie nas gra prowadziła, czyli na pewno nie tutaj. Bardziej w tamtą stronę. Okej! Okej, long time no see. Czy możemy coś tobie zrobić? Kamera, floodlight, kamera. Możemy postawić kamery, możemy postawić światło i możemy rozpierdzielić wszystko detonatorem. Super. Mi się już to podoba. Type clearance token here. Okej. Halo, coś słyszę tutaj. Halo, coś tutaj słyszałem. Coś tu łazi.
Ja pierdolę! Spadłem. To mnie tutaj nie... To mi nic tutaj nie zrobi, tak? Co to było? To był Foxy? To był Foxy, ale kurwa nie do końca. Coś zrobiliśmy. On tam jest! Spierdalam stąd, nie wiem jak wy. Umrzyj proszę. W sensie ty już umarłeś, więc musimy cię zabić drugi raz. Możemy brute force exe. Quick. Szukaj mi tokena. Szybko, zanim to coś mnie złapie. Dobra. Udało nam się wejść do środka. Ja dobrze! Dobrze, nie podoba mi się to. Musimy połączyć kable. Bardzo oryginalny pomysł. Masz space, C, co? O co tam chodziło? Ta gra nam nie daje żadnego tutorialu w ogóle. Kabelki i teraz... Masz space, no maszuję spację, nie wiem, czy wy słyszycie to, ale ja maszuję spację i nic się nie dzieje. Halo, developer. Dobrze, czyli tu jest nasz taki safe room. Do not forget to open runoff valves. Management, PS. Powiedz Dave'owi, żeby zwrócił się do HR. Dobrze. Gdzie ty jesteś, paskudo? O Boże, ale ty jesteś... Chciałem powiedzieć, że jesteś paskudny, ale chyba cię przeproszę. Chyba mnie zauważył. Gdzie jesteś? Chyba nie powinniśmy iść w jego stronę. Okej. A cześć! Aha, frajer! Frajer! O Boże, tam jest jej wyjście. Dobrze, ta gra jest zajebista. To jest pre-alpha, ale mi się podoba. Mam nadzieję, że to go nie triggeruje. Bo jakby to go triggerowało, to nie byłoby fajnie. Może, aha, to detonatorem się robiło, co nie? Teraz jak tam to wyjąć? Tablet. Okej. Okej. Więc ja może się tutaj schowam. Mam nadzieję, że on mnie tutaj nie zauważy. Ja się nie wychylam teraz, nie ma chuja. On jest przede mną. On jest tam od razu.
On się zbliża. On tędy tutaj wyjdzie. Idź stąd wreszcie. Dobra, oddalił się. Możemy żyć spokojnie. Przynajmniej mam taką nadzieję. Level trap sucking discovery. Close all flooding valves in the trenches. Remove the animatronic temper locks. Cut loose the bonnie animatronic. Ale jak my mamy to zrobić? Tu jest Freddy. Cześć, Freddy. Ja ciebie lubię, ty jesteś spokojny. No niby zawsze był Foxy, był mój ulubionym, ale tutaj trochę zmienię zdanie. Poszukajmy tych walwów. I to prędko. Zanim ten faciu nas znajdzie. Mam nadzieję, że on tutaj nie może się skradać, w sensie, że czołgać się. Bo jakby mógł, to by było, no nie fajnie. Uuu, możemy slajdować, dobrze. To mi się podoba. I ostatni walwę zakręcamy, zamykamy. I task complete. Teraz tylko trzy taski mamy do zrobienia. A trzeci to Level Trap Shocking Discovery. A co to jest? O! Okej! Ja tonę. Aha, zakręciliśmy te walwy, już toniemy w gównie. Ale co jest ten Level Trap Shocking Discovery? Zróbmy. Wiecie co, ja może tutaj ucieknę trochę. Czy już jakbym wyszedł teraz, to by się coś stało? No to nie wygląda. No hej! Ale ty jesteś paskudny, Boże! Wyglądasz jak kreatura z moich koszmarów. Dobra, czy ty sobie pójdziesz? Tutaj też jest nasz safe zone, więc bardzo dobrze. Możemy się tutaj przed nim chować. Dobra, wydaje mi się, że już droga wolna. A jak nie będzie wolna, to sorry, ale spierdzielamy gdzie indziej po prostu. Jakby tutaj nie było tak ciemno, wszystko by było lepiej. Wow! Straciliśmy połowę HP przy tym. Jej się cierpliwość skończyła, idziemy gdzieś indziej po prostu. Ja pierdolę! Możemy się schować do pudeł. Dobrze wiedzieć. Albo przynajmniej mam nadzieję. Tu jest nasz van. Ja bym już uciekał. Jakby to był ja, to ja bym już uciekał. Nie, ja bym już zginął. No hej! Najgorsze w tym wszystkim jest to, że ta gra nie ma menu, ja nie mogę zapauzować. Ja normalnie jak ja gram w horrory i dostaję jumpscare'a, to znaczy jestem blisko jumpscare'a, to ja klikam escape i ja od razu klikam quit game, a tutaj żeby to zrobić, bym musiał kliknąć Alt F4.
I teraz możemy go odciąć. Bonnie, uwalniamy cię. Dobrze. Aha, to są ogólnie wszystko, co zrobiliśmy. To jest Overcharge the Bonnie Animatronic. Jak my mamy to zrobić? Detonator może? Nie wiem, musimy... Aha, musimy się mu włamać do mózgu. Dobrze. Robimy to. Charge! No. Jak on jest głośny. Dobra, mam nadzieję, że jak teraz skoczę tam, to nie spadnę. Na szczęście nie spadłem. I musimy tutaj zaciągnąć Foxy'ego. Zaufajcie mi. Mam nadzieję. Chciałbym, abyś się na mnie wkurzył. Aczkolwiek sprawia mi to przyjemność. Okej. On tu idzie. On tu wejdzie? Halo? No siema. Okej, wejdzie tu. Tylko jeszcze troszeczkę. Okej, on się już na mnie wkurwił. No dalej. No już. Dasz radę. Dasz radę. Jeszcze tylko kawałek. Jeszcze tylko trochę. Już prawie jesteś, już dajesz radę. No nie bój się. Ja przez przypadek kliknąłem przycisk P i mi zaliczyło misję. Ale ja nie chcę. Zróbmy to jeszcze raz. Jak ta gra chciała. No to zróbmy. Maszujemy w Charge'a. Bierzemy wszystko, co się tutaj da. Spierdzielamy jak najdalej. Tym razem mam akurat to przycisk do wybuchania w łapach. Dobra, Bonnie. Uwalniamy cię. Częściowo. I overcharge'ujemy cię. Dobrze, teraz najważniejsze pytanie. Jak dajemy sobie tego tableta w łapę? Środkowy, dobra. Teraz jedyne to Electrodus Foxy. Aha, nie, jeszcze musimy walwy wszystkie zamknąć. Dobrze. Czyli tu już mamy pierwsze walwę. Zamkniemy wszystkie walwy na szybko. I ja już chyba ogarnąłem, jak to zrobić.
Dobrze. Teraz ostatnie. I uwaga, uwaga, nie możemy tego spierdolić. To jest jedno podejście tylko. Jak to spierdolimy, to ja robię koniec odcinka, bo mi się na serio już nie chce tego. Nagrywam to 3 godziny. Teraz tak. Pamiętacie, jak na tutorialu wybuchaliśmy tamte... No ten przycisk detonatorem? Zrobimy to samo. Tutaj jest, jak zauważyliśmy, tutaj jest ten scooper. To pierdolnie, to aktywuje scooper i pieprznie w Foxy'ego, który będzie tutaj przebiegał. Tylko musimy najpierw go zwabić. Czego się najbardziej boję, więc od razu sobie przyciszam słuchawki. No co? Boisz się? No chodź tu. Pierdolę, to za bardzo się boję. A. On jest za tym. Czy on zniknął? Nie ma mnie. Nie widzisz mnie. Okej, widzisz mnie. Nie mogę stąd wyskoczyć. Mogę cię porazić? Nie mogę go porazić. Nie. Jest, wyskoczyłem. Jaki ty jesteś szybki? Okej, jesteś w chuj szybki. A musisz tutaj iść. Tędy. Tak, tak, tędy. Zimno, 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 zimno. Chodź. Nie, nie w tą stronę. Dobrze. Padł. Padł. Teraz. A! Szybko. Kurwa. Źle. Źle to zrobiłem. Kurwa. Już wiemy, jest potwierdzone info, że to się uda. Muszę od nowa wszystko. A jednak nie. No nie, to się zbugowało. Żeby się nie wytrudzać i nie drzeć mordy, bo ja mam już całe zdarte gardło. Idziemy na górę. Teraz tak, o, elegancko. Po kontenerach. Ta gra jest hardcoded. No znaczy nie hardcoded, tylko chodzi mi o to, że łatwo się buguje. I to naprawdę bardzo łatwo, więc musimy to zrobić na spokojnie i ostrożnie. Rozumiem trudy game developmentu. Dobrze. Teraz ostatni step, czyli detonator do łapy. Szukamy tamtego przycisku. Dajemy to na przycisk. Teraz go zwabiamy. Musimy go znaleźć. Jakiś trigger tutaj był. Musi być tutaj jakiś trigger. O! Teraz będzie tutaj szedł. Jeszcze raz wciśniemy. Do dwóch razy sztuka. On jest w tym trenchu, no nie.
No dobrze, bo tu jest wejście, to i tak, to pół biedy. Możemy go striggerować albo iść po pułapkę. Najpierw go striggerujemy. No chodź tu, nie ma się czego bać. O, no hej. O. Interakcja załączona. No kurwa, zmisowałem! Biegnie tutaj. Tak! W końcu. Teraz tak. S, S, C. D, D, C, C, X, X, X. C, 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 D, D. O kurwa, ale to szybkie. Zdążyliśmy mu 2. 2 na 6. 2 na kurwa 6. I to zgaduję, że za każdym razem w innym miejscu musimy to zrobić, tak? Considering the... Tak! Za każdym razem w innym miejscu. Ja pierdolę! Biegnij! O Boże. Jeszcze nigdy takiego progresu nie zrobiłem. On tutaj idzie. Mam nadzieję, że nie. Aggression mu rośnie? Rośnie. A on tutaj się nie dostanie. Ma 200 aggression. Chłopaki, wcisnąłem coś i nie wydaje mi się, że powinienem to widzieć. Ja naprawdę nie wiem, pod jaki przycisk to jest. O, okej. Ale tutaj widzę Foxy'ego. Ja nie chcę widzieć Foxy'ego, bo to jest cheat. To jest tak naprawdę cheatowanie. Ja nie będę tutaj cheatować. Jestem dobrym chłopcem, jestem good boy. No i nie gadajcie, że to się to znowu zbugowało. Ja nie mogę biegać, a... On teraz będzie tam stać i ja nie mogę biegać. On teoretycznie niby tam jest, ale go tam nie ma. Wiecie co? Nie. Nie, tak, to nie ma sensu. Ja mam nadzieję, że wam się to spodobało. Ta gra to najbardziej pobugowany shit, jaki kiedykolwiek grałem. Ja to zmontuję tak, żebyście tego nie widzieli, ale to było takie trudne. Nie chcę o tym nawet rozmawiać. To było porypane. Nagrywałem to 3 godziny. Wy będziecie w to widzieć w prawdopodobnie 10 minutach. Jeżeli ta gra się poprawi, jeżeli będzie nowy update do tego, jeżeli wyjdzie nowy update do tego, który załata to wszystko, co tutaj się stało i w ogóle będzie lepsza wersja gry niż pre-alpha, jedna misja tylko, to ja w to zagram. Ja w to zagram, zaufajcie mi, ja w to zagram, nagram nowy odcinek, przejdę to i przejdę wszystko inne, ale ja w takie pobugowane gówno nie chcę grać. Teoretycznie już wszystko zrobiliśmy, bo tam trzeba było tylko parę razy to wcisnąć, ale to się często bardzo bugowało. Bardzo. 5 razy nie mogłem w ogóle wcisnąć niczego. Ja mam nadzieję, że wam się to spodobało, mimo wszystko. Na razie i cześć.